Cześć, ja jestem Antydeweloper, a dziś w tym filmie wieczornym zobaczymy, jak wygląda Galeria Malta wieczorem teraz. Ostatni raz wieczorem byłem tutaj sześć dni temu. Parking jest ciemny, lampki się świecą. Te tutaj e, na terenie wewnętrznym. Białe, ładne lampki. Latarnie nad tą ulicą również się świecą żółte. Idziemy zobaczyć, jak to tam się wszystko prezentuje. Ten film będzie nieco dłuższy niż ostatni, ale nie będzie jakiś długaśny, więc po prostu bez zbędnego przedłużania lecimy dalej. Słychać tu ciągle jakieś huki, ale średnio wiadomo skąd, bo jest ciemno, ale to nie znaczy, że nikogo tu nie ma. Na terenie galerii na pewno ktoś jest. I słyszymy jakieś huki, stuki cały czas. Chociaż nikogo tu nie widać, totalnie. Nikogo tu nie widzę ja, szczerze. Ale huki były, takie stuki. Jakby właśnie rozwalanie czegoś, przewracanie czegoś. Nie wiem, jak to zdefiniować, w ogóle zinterpretować, nie wiem. Ale było słychać. Teraz nie słychać. Nie wiem, o co tu chodzi, ale na pewno ktoś tu jest na tym terenie. Ktoś jest na terenie, dobra, podchodzimy pod wejście, bo tam... O! Słychać, kurde, te huki takie specyficzne dość. Idziemy pod to wejście, pod którym najwięcej ostatnimi czasy można dostrzec po prostu tej rozróby. I zobaczymy, jak to tam się prezentuje z tej strony. O, tu studzienka Galerii Malta jeszcze z napisem też. Warto ją jeszcze nagrać, póki jest tutaj. Czyżbym się mylił? Tu jest ciemno, kurde, wszędzie. Tu też jest ciemno na obiekcie. Wszędzie jest ciemno, nic się nie świeci. Chyba się myliłem. Nikogo tu nie ma najwyraźniej. Bo jest ciemno wszędzie. Tu zawsze była ta rozruba, wszędzie się świeciły światła. Pracownicy chodzili. Teraz nikogo tu nie ma generalnie. Pytanie, czy się przenieśli i rozwalają gdzie indziej? Być może, zaraz się dowiemy, zaraz się wszystko okaże. Jak nie z tej strony, to od tej frontowej zobaczymy, jak to się prezentuje. Ale w soboty też by nie pracowali. Chyba że krócej, bo już jednak siedemnasta dwadzieścia jeden jest, jak to nagrywam. Publikacja pewnie gdzieś jest przed północą, ale, ale możliwe, że już po prostu nie pracują o tej porze w sobotę. Bardzo, bardzo możliwe wręcz. Ale w soboty raczej myślę, że pracują ogólnie. Sam nie wiem. Może nie, kto wie. Kolejna studzienka z tym napisem. Galeria Malta. Piękna. Ciemno, po prostu ciemno. Ja nie mogę, ale tak ciemno, jakby prądu nie było. W środku się świeci tylko jakieś mini światełko. Nic a nic. Żadnego światła. Nawet najmniejszego. Może prąd odcięli, kurde, bo nie wiem, co tutaj mógłbym powiedzieć o tym innego.
Jak nie, że prąd mogli odciąć po prostu od obiektu, ja nie wiem, chyba. Bo się zawsze jakieś tam światła świeciły, chociażby żeby kamery mogły ująć kogoś, chyba że mają jakieś termowizyjne. To tak naprawdę gdyby się chciał ktoś włamać, to dosłownie mógłby teraz wbić tutaj na ten teren galerii sobie, na luzie. Zaraz zobaczymy tylko, jak to wygląda od tamtej strony. Yy, od tej frontowej po prostu. Jeśli tam też jest ciemno, no to naprawdę dziwna sprawa tutaj. Bo jednak jakieś światła powinny się świecić, takie kontrolne chociażby. Chyba że już tam w środku nic nie ma. Tak całkowicie nic, a nic. Ale że aż tak? Nie wygląda szczerze na to, żeby była już tak przygotowana do tej rozbiórki. Tu się nic nie zmieniło pod tą ścianą przeszkloną. Zresztą jest ciemno, więc i tak nic nie widać. Więc pomijamy to miejsce. Lecimy dalej. Tą ścianę, ona jest naświetlona bardzo mocno przez latarnie okoliczne. Więc nawet po wygaszeniu świateł i odcięciu prądu od tej galerii i tak ona nadal żyje. Nadal te światła tutaj z zewnątrz ją oświetlają, przynajmniej tutaj. Tam dalej nie, ale nic się nie świeci, nic. Te lampki w środku terenu też nie, nic. Dosłownie, jakby się ktoś chciał teraz włamać, to droga wolna dla złodziei. A w środku jest dużo rzeczy jednak, chyba że tej, temu właścicielowi w ogóle na tym nie zależy, nie wiem sam. Dziwnie to wszystko wygląda, naprawdę. A jednak mamy to. Światełko w Galerii Malta tam. Idziemy na słupek pod Malta House'em i zobaczymy na spokojnie, gdzie to jedno, jedyne miejsce, jeden, jedyny punkt. Tam się świeci gdzieś na górze. Czyli się przenieśli na tą stronę, tak jak myślałem. Zaraz się przyjrzymy temu z bliska. Co tam się takiego dzieje? Dwa punkty, dwa punkty. W dwóch punktach mamy prąd. Zobaczymy, o co chodzi za chwilę. Najbardziej przykre i takie dziwne jest to, że zostawili wszystkie napisy lokali, które się tam znajdowały, łącznie z nazwą galerii, które mylą ludzi, bo co prawda jest tutaj rzeczywiście płot wokół tego. Uuu, zapalili światła w tym momencie. W tym momencie zapalili światła. To się nazywa trafienie w idealny moment po prostu. E, właśnie zapalono światła w Galerii Malta. W środku. Te lampy tam. Wow, to tak jakby idealnie na moje przybycie dosłownie. Niebywale się z tego cieszę. Lecimy pod, ma ma pod Malta House. Nie przedłużając. Mamy to generalnie, mamy to. Jest światło w środku. W tamtym miejscu, które przez tyle dni, jak tu byłem przez cały czas, chyba w każdym prawie filmie mówiłem, że tam te wszystkie lampy i stoły w środku widać. I ja nie mogę. Nie zarejestrowałem chwili zapalenia światła, ale mam duże szczęście, tam też się zapaliło światło, tam. Też zapalono światło w tamtym miejscu.
Tu też się coś na lekko podświetla, tego nie widać za bardzo, ale coś widać, coś widać w kamerze nawet. Niebywałe. Trafiłem w idealny moment. Galeria Malta praktycznie w nocy. Ten napis, którego tu nie widać za bardzo, nie wiem, czy w kamerze cokolwiek widać, zwłaszcza na YouTubie po publikacji. To będzie jeszcze osłabiona jakość. Tutaj lekko się światła świecą, no ale tam, no ja przepraszam. Wszystko rozświetlone. Kurde, przyjdę tutaj pewnego dnia, będę siedział przez cały czas. Ale ładny jest ten budynek, naprawdę. Podoba mi się ten specyficzny sposób, w który go wybudowano. Bardzo. Te lampy takie ładne świecą. Kurde. I to wszystko będzie niedługo przeszłością taką całkowitą. I ja nie mogę. Ile tutaj po prostu się nachodziło. Tutaj też wszystkie te lampy nie świecą, nie? Chwila taka ciszy. Chwila ciszy dla Galerii Malta. Dla ciebie, Galeria Malta. Rejestrujemy wszystko, co w środku. Tam nikogo nie ma, nie widzę tam ludzi, którzy by chodzili. Ale światło się zapaliły. Jest prąd, są światła. Kurde, tak smętnie. Tutaj kiedyś to wszystko by było rozświetlone, tak. Tam by było podświetlenie. Tu też. Z zewnątrz. Teraz nie ma nic. Cóż, dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Film długi. ośmiominutowy, ale cóż, trudno. Prawie dziewięciu. Życzę miłego wieczora, dnia, kiedykolwiek. Ktokolwiek to ogląda, dziękuję mu za to. Do zobaczenia na następnym filmie. Ja jeszcze chwilę pochodzę i się zwijam. Cześć! A teraz specjalna dogrywka po filmie antydewelopera poznańskiego. Musiałem to zrobić, ponieważ przeszedłem się za Malta House'em i widzimy to dosłownie. Czy to jest jakiś znak, czy nie znak? Nie wiem, co to jest, ale widzimy rozwalone bariery ulicy wewnętrznej, która tu jest. Tu coś stratowane, tam powychylane, tu rozwalone, leży tutaj. O co tu chodzi? Czy to wiatr, czy to gniew boski? Co to jest? Co tu się dzieje? Rozwalona bariera. Wjazd na budowę, jeden z głównych. No. Jak wali przy wietrze. Tak zniszczone to jest wszystko. Tak to wygląda obecnie. Oj, musimy się odsunąć. Dobra. Bo to samochody przejeżdżają. Ja oczywiście się włamywać tu nie zamierzam, ale chcę to nagrać. Tak się to prezentuje. Za chwilę przejdziemy na drugą stronę. Przewalone po prostu, przewalone wszystko. Tak to wygląda. Przejeżdża tu dużo samochodów, a ja taki rzut. Wywalone, rozwalone, po prostu a tam światła w ogóle widać, nie?
Gniew boski. Nawet Bogu się nie podoba, że ten obiekt jest wyburzany. Jak ktoś nie wierzy w Boga, to w cokolwiek wierzy. Ja wierzę po prostu, że to jest jakiś sygnał. Oczywiście rozwalona bariera nie powstrzyma rozbiórki, natomiast bardzo dobrze, bardzo dobrze. Kciuk w górę od antydewelopera. Nic nieznaczący, bo jest to nic nieznaczącą osobą, której nikt nie zna, ale i tak daję kciuk w górę. Cieszę się, że to się stało. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. YouTube już to zobaczcie. Ten wiatr zniszczył barierę po prostu, pięknie. Cieszę się z tego. Dzięki Bogu za ten symbol solidarności z tym. Do zobaczenia w następnym odcinku spaceru pod galerią, która już niedługo zniknie z mapy Poznania. Do zobaczenia, cześć, życzę miłego wieczorku. A teraz jeszcze dogrywka z tej frontowej ściany galerii. Cofnąłem się pod Malta House i zobaczyłem, że ktoś włączył drugie pasmo tego oświetlenia i cała ta przeszklona część tego ostatniego piętra była naświetlona, więc postanowiłem to jeszcze nagrać. Próbowałem tam się doszukać, ale nikogo już nie widziałem, więc nagrałem to, no i się zwijałem. No i to tyle. To już jest ostateczny koniec filmu. Cześć.